Nie powinno być tak, że dla rodzin pięćset, dla rodzin osiemset, a te rodziny nie pracują, bo po co?
Czy jedna osoba chociaż powinna pracować na osiemset?
Pewnie, że powinna pracować. Matka, która ma dzieci, idzie do przedszkola i ona dostaje takie pieniądze. A, a, a i siedzi w domu, po co?
Pani jak sobie poradziła? Bo jakoś, jakoś się dało kiedyś.
Proszę pana, za moich czasów to ja dzieci nosiłam tak do, do przedszkola, do żłobka i, i zakupy y, drugą ręką i przychodziła.
No tak. A czemu teraz nie mogą? Biorą.
Czy co?
Dlaczego sobie ludzie nie mogą poradzić bez osiemset plus w tych czasach? Bez pięćset?
Y, nie, oni się nie, nie mogą mnie poradzić, tylko są próżniaki.
Czy, czy do pracy?
Tak.
Więcej pracy, skąd PiS brał na to rozdawnictwo?
Ja nie, bym powie, nie, nie będę krytykować ani jednego, ani drugiego, ani chwalić nie będę.
Na trzynastki, czternastki, osiemset, skąd brał na to? Czy ukrócić to rozdawnictwo powinni? Teraz?
No muszą się jakoś dogadać. Mnie to y, PiS y, chce wejść nie wiadomo y, rękami i nogami, bo wie, każdy wie, y, jak pracują i jak, i jak zarabiają, a jak zarabiają zwykli robotnicy.
No tak.
O proszę. No, no.
Co najbardziej zdrożało? Ostatnie pytanie. Czy jest drogo w sklepach? Co tak najbardziej panią zaskoczyło?
No oj, bardzo, bardzo drogo.
Co tak e, panią zaskoczyło ostatnio? Jaka cena?
Co ty? <laughs>
Cena wody, prądu, rachunki jakieś?
No, o proszę pana, jestem sama jedna. Y, tak.
Pani samotna, tak?
Y, męża już nie mam, bo zmarł.
Jak pani sobie radzi teraz finansowo?
Ja sobie radzę, bo mi pomagają dzieci.
Aby pani nie miała kto pomóc, to ciężko by było.
A jak wtedy, jakby mi nikt nie pomógł, to by mi ciężko było. Musiałam,
Wystarczyłoby pani na rachunki, na takie rzeczy, czy nie bardzo, z samej emerytury?
no, zawsze na rachunki płacę, ile mam za, za wodę, ile mam za tego.
Mamy pytanie o wyniki wyborów pytamy. Jak pan skomentuje wyniki wyborów? Czy jest pan zadowolony, czy nie bardzo? Do internetu nagrywam, niezależna telewizja.
Yy, je, jestem załamany.
Czy pan za PiSem bardziej?
Yy, najlepszy rząd od osiemdziesiątego dziewiątego roku został zmieniony.
Czy panu się dobrze żyło teraz? Ale czy przekonywał tym, yy, no ten rząd aktualny, ostatni PiS?
Proszę pana, mnie się niedobrze żyło, bo ja od PiSu nic nie miałem, ale niemniej jednak oceniam po wskaźnikach gospodarczych, po analizie, że po prostu był to najlepszy rząd dla Polski.
Ale? Czy gospodarka? Co się budowało takiego, co pana tak najbardziej zadowoliło? Jaka inwestycja?
C P K rozpoczęte w Świnoujściu jest port, znaczy jest budowany port kontenerowy, na przykład obwodnice, drogi, to się, to się, to się widzi wszędzie, prawda?
Tak. Czy autostrady się budowały? Mierzeja, no co tam jeszcze? Lotnisko, tak?
No lotnisko ma być budowane C P K, wiadomo.
Yy, kto wybrał, kto wybrał opozycję? Bo ktoś na nich głosował, tak? Jak, dlaczego wygrali, jak pan myśli?
Proszę pana, proszę pana, to jest przecież wiadoma rzecz, dlaczego, kto, kto, znaczy, dlaczego wygrali.
Młodzi poszli za nimi, czy?
Młodzież i, i, i kobiety zdecydowały o tym i, i
A... Kobiety. Czy kobiety wybrały opozycję, tak? I młodzi. No, no tak wiadomo, w większości.
wybrały wolność aborcyjną zamiast gruntownej analizy. Ja jestem, wie pan, inżynierem, jestem, byłem przyzwyczajony całe życie zawodowe do analizowania wskaźników i wszystkiego.
Rozumiem, rozumiem. Czyli analiza.
Wie pan, ja na tym bazuję, ale niestety inni nie.